Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście n3jxiom, a przed wami kolejny odcinek serii Zgadnij Kto To i tym razem po raz kolejny mamy nie jednego gościa, a nawet dwóch gości. W sumie teoretycznie mogłoby być trzech, ale w każdym razie, moi drodzy, moim gościem jest nie kto inny jak Piłkarzyki. Cześć panowie, witam bardzo serdecznie.
Witamy wszystkich, cześć, cześć.
Witamy Ciebie, witamy wszystkich niezwykle serdecznie, cześć.
Słuchajcie, jakie tam nastawienie, jakie nastawienie przed tym pojedynkiem, arcyważnym pojedynkiem, to jest jak finał Ligi Mistrzów.
<laughs> Bojowe, bojowe.
Chociaż w sumie czekajcie, Jest, fina, jest ze mną kibic Arsenalu i Manchester United, to może bardziej finał Ligi Europy.
Słuchaj, my jesteśmy niesamowicie zestresowani.
Suchar mamy już zaliczony na
Uuu,
Oj, oj, oj.
początku.
uuu. Siadło, no dobra, siadło.
Spodziewaliśmy się tego dowcipu, jak już tylko wszedłeś na europejskie puchary, to się zastanawialiśmy, kiedy on padnie, no i dostaliśmy tym po zębach. Słuchaj, my jesteśmy tak przyzwyczajeni i jednocześnie tak uodpornieni, że naprawdę dostaliśmy tyle razy z buta po plecach z krzywym za Arsenal i za United, że już nas to nie boli, także możemy, możemy wbić prosto do rywalizacji.
<laughs> Kiedy on... To już tak na, nawzajem sobie przygotowujecie się. <laughs> Dobra. Pa...
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Panowie, zasady serii znacie, widzowie też znają.
Tak jest.
Jak będą jakiekolwiek dywagacje, to oczywiście to wszystko sobie rozwijemy tutaj w mig. No to moi drodzy, nie ma co zbędnie przedłużać. Zapraszam was oczywiście na Zgadnij Kto To. I moje pytanie teraz do was, na sam początek, zanim jeszcze wybierzemy karty, zanim wszystko tutaj rozdzielimy, jaki próg łapek w górę byście chcieli zobaczyć pod tym odcinkiem i przede wszystkim kogo byście chcieli też zobaczyć ewentualnie jako jakiegoś gościa w przyszłości? Czy macie jakąś osobę, którą mógłbym tutaj zaprosić?
Uuu, to jest ciekawe pytanie.
O, ciekawe. Słuchaj, próg, z tego co widziałem, u Alwina było około piętnastu tysięcy, tak?
Tak jest, dokładnie.
No to jakbyśmy się zbliżyli do tej kwoty, to byłoby nam niezwykle miło.
Kwoty, liczby.
O, kwoty, kwota w sumie też brzmi świetnie.
No dokładnie.
No to moi drodzy, wpłacamy piętnaście tysięcy złotych, ja numer swojego konta zostawię w opisie, tak samo numer konta chłopaków. E... <laughs> Teraz myślę, że możemy już jak najbardziej rozpocząć rundę pierwszą i moje pytanie do was. E, a czekajcie, jeszcze, jeszcze, a kogo mam zaprosić? Kogo mam zaprosić?
Kogoś. Adam.
Macie jakie, macie jakiś pomysł?
Hmm.
O, wiesz co, jest taki pan, z którym dawno nie nagrywaliśmy żadnych materiałów, teraz mi przyszedł do głowy, a ostatnio jego szesnastka nam wpadła w ręce.
Tak.
Słuchaj, Justek Freestyle to jest taki freestyler, który co prawda z Fifą nie do końca ma wiele wspólnego, jeżeli chodzi o standardowy swój content, ale jestem
O.
Okej.
ciekawy, czy by poradził sobie w takim materiale. Więc z mojej strony i myślę, że z Krzywego również dawno nie mieliśmy z Justkiem do czynienia, jeżeli chodzi o wspólne nagrywki, więc tak jakby telepatycznie wiążąc się teraz z nim, nominujemy właśnie jego.
To niech będzie Justek, tak jest.
Dobra, to posta- postaram się jakoś skontaktować w przyszłości i mam nadzieję, że zobaczymy nasz pojedynek.
Tak jest, niech będzie.
A teraz, przechodząc już do rundy pierwszej, moje pytanie standardowe, czy macie wybraną swoją kartę na rundę pierwszą?
Mamy, mamy.
Macie, dobra, fantastycznie.
Jest wybrana.
A ty masz?
E, tak, ja też mam, ja też mam, oczywiście kartę mam, są widoczne teraz na ekranie.
O, to dobrze. <laughs>
E, I moje pytanie jest do was, e, znaczy pytanie. E, pierwszą rundę zawsze rozpoczynamy jak prawdziwi mężczyźni, musimy pokazać, kto jest samcem alfa i gramy w kamień, papier, nożyce. Tak więc...
Dobra, Adam będzie walczył w naszym imieniu.
No to...
Dobra, a może razem, wspólnie i jak się uda, jak się uda za którymś razem, to wyjdzie dobrze. Magia montażu. <laughs> Nie, dobra, okej, ja jestem oddelegowany.
Halo, dwóch, dwu, dwóch na jednego to nie do końca. Dobra, e, to... Raz, dwa, trzy.
Co tam masz?
Nożyce ma Adam.
Nożyce.
To ja mam kamień.
No to
To,
Oj, oj, oj.
zaczynasz.
to, to ja zaczynam. Dobra, to jest, jest bardzo dobrze, podoba mi się to. Dobra, czyli ja zaczynam. A to w sumie nie jest takie wygodne, bo wy wiecie, jakie pytanie zadam, możecie się jakoś dostosować.
O, to jest dobre, no, faktycznie. Dobrze, Adam, przegrałeś.
Chociaż, no chociaż jak się...
Słuchaj, dziękujemy za podpowiedź. Do...
Jak się zaczyna, no to też można szybciej skończyć niby, nie? Bo to ma się zawsze ten jeden strzał tak jakby czysto teoretycznie więcej. Jak się zaczyna, można skończyć. No dobra, zostawmy wszystkie podteksty za sobą, przejdźmy już do rozgrywki w, w Zgadnij kto to. Eee, tak więc, panowie, moje pytanie do was jest takie, czy wasza karta, to może polecimy tak od razu, czy to jest karta, mm, typ karty, Team of the Season, czyli ta karta taka niebiesko-złota, jak na przykład Coutinho, jak Lewandowski.
Nie. Nie.
Nie.
Nie, to nie jest karta Team of the Season.
Okej, dobra.
Za to może my na zmianę będziemy zadawać pytania, co?
Tak, krzywy wybieraj pierwszy. Ja wylosowałem, to dzisiaj grałem w kamień, papier, nożyce.
Dobra. E, czy twoja karta jest Portugalczykiem?
Czy moja karta jest Portugalczykiem?
Tak.
Nie, to nie jest Portugalczyk.
Okej, dobra. Adam, tutaj edytuj.
Dobra, okej. Nie jest to Portugalczyk. Wykreślony.
Dobra, czekajcie, to w takim razie ja muszę tutaj jakoś przeanalizować szybko sytuację.
Dobra.
Kogo tutaj mógłbym wziąć? Kogo bym mógł tutaj he... jakoś spróbować spytać? Czy wasza karta jest... Jest, jest, jest.
No jest, jest.
Jest napastnikiem S T. Czy ma S T? Pozycję S T.
Nie.
Nie ma S T. Nie ma S T.
Nie ma S T, dobra.
Okej, to jest Adam.
Dobrze. No chciałoby się rzec, czy nie jest portugalskojęzyczna, bo to nam by mogło wykreślić pozostałych panów posługujących się tym językiem, ale skoro krzywy już poszedł z tę, to może będziemy mieli to szczęście, że nie będzie nikogo z tego gruntu, to może powiem tak.
No widzisz, jedno pytanie zadałeś krzywy i już pokrzyżowałeś całe, całe plany.
No właśnie.
<laughs> Może byśmy zrobili w ten sposób. Czy twoja karta, mój drogi, jest z Premier League?
Nie, to nie jest Premier League.
Dobra.
Okej. Słuchamy w takim razie.
Wysłuchacie, słuchaj, no ja też muszę się tutaj jakoś tak mocniej zastanowić.
Analiza, analiza trwa.
Yy, tak, muszę sobie jakoś dobrać te karty, czy one tutaj właściwie... No, no mają na pewno jakieś elementy wspólne, mają pewnie dużo tych elementów wspólnych. Panowie, czy wasza karta to jest lewy obrońca, L B?
Nie.
Nie, to nie jest L B.
Niedobrze.
<laughs>
S- sytuacja się komplikuje.
Dobra, teraz moja kolejne pytanie. E, Ty pytałeś o ligę angielską, tak?
O Premier League, o Premier League, bo jest tutaj
O Premier League, tak,
O Premier.
jeszcze jeden dziad, którego mam nadzieję, że Ney nie wziął.
tak.
Jeżeli tak, to jesteśmy utopieni. <laughs> Swindon, Swindon Town, ale na razie, słuchaj, nie kombinujemy w tą stronę.
Dobra, to ja zapytam po prostu, czy twoja karta jest ikoną?
Nie, to nie jest ikona.
Dobra.
Dobra, panowie, to ode mnie teraz jest pytanie takie.
Dobra.
Czy wasz zawodnik ma na swojej karcie flagę, która jest z kraju europejskiego?
Hmm.
Czy jest z konty- czy pochodzi z Europy?
Tak, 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 tak.
Tak, tak, zgadza się.
Tu się możemy zgodzić zdecydowanie.
Podoba mi się, podoba mi się. Taka zgodność zdań mi się naprawdę podoba.
<laughs>
<laughs> Dobrze, teraz, to teraz ja, tak? Teraz jest moja kolej.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Dobra, wiesz co? Ja tu widzę takich raz, dwa, trzech, nawet czterech panów z Bundesligi, która wróciła, nawet więcej, więc zapytam o Bundesligę. Czy twoja karta jest z Bundesligi?
Nie.
Dobra.
No ten, w końcu wróciła piłeczka, ale tak powiem wam szczerze, że klimatem zaczynam rozumieć troszeczkę pomysł dotyczący puszczania dopingu z głośników. Jest, jest, jest to trochę dziwne jednak, jak się ogląda mecz i no nie wiem, no jest to porównywalne jak, z, no nie wiem, nawet na, pucharu, na pucharze Tymbarka u mnie za oknem było głośniej.
Tak, ja to samo uważam.
Tak, jeżeli chodzi o...
No brakuje. Brakuje. To jest trochę tak, jakbyś poszedł do teatru albo do kina i byłbyś sam na sali. Co w przypadku kina jeszcze okej, ale w przypadku teatru to gdzie ten klimat tego takiego wspólnego przeżywania spektaklu i nie wiem, no rzeczywiście coś w tym jest.
W przypadku, w przypadku kina byłem raz, wybrałem się na horror Oculus. Yy, ogółem nie polecam, nie, znaczy nie polecam w takim sensie, że doświadczenia, bo nie wiem, ja mógłbym obejrzeć wtedy, nie wiem, Planetę Singli trzy, a obstawiam, że byłbym podobnie przerażony, chociaż film sam w sobie całkiem
A, widziałem.
Albo, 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 albo Misfit, Misfit może też.
niezły.
<laughs>
Ta, oj, to wtedy to byś był przerażony jeszcze bardziej. Dobra, mamy jeden jeden w szpileczkach, tak więc yy, teraz czas zdobyć waszą kartę. Eee, panowie, pytaliście o Premier League, pytaliście o Ligę Angielską.
Mhm.
To ja w takim razie zapytam, czy wasza karta ma...
No.
Ma, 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 ma. Kurczę, czy to jest karta... E, czy to jest karta złota niebłyszcząca?
Nie.
Nie, to nie jest karta złota niebłyszcząca.
Okej.
Teraz moja kolej, tak?
Tak.
Tak jest.
Kurczę, zobacz, pokaż mi ten, co wykreślałeś.
Słuchaj, jeden dziad z Anglii jeszcze został, ale to byśmy mieli naprawdę mega pecha, więc teraz coś <laughs> trzeba tutaj pokombinować w inną stronę może.
Ja bym zapytał... Chociaż nie, tu nie jest zbyt wiele tej narodowości. Hmm, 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 hmm. Mogę na chwilę? Bo tak się nie zastanawiałem za bardzo.
Powiedz mi,
O, ale mam teraz pytanie. Jezu, ale to jest game changer teraz mi wpadł do głowy.
czy twoja karta... Mhm, to Adam mi podpowiada.
No ja uważam, że to jest świetna podpowiedź, patrząc na te karty, które zostały.
Czy twoja karta przedstawia zawodnika, który jest czarnoskóry?
Kurde, to było moje pytanie, teraz chciałem o to zapytać, dokładnie.
Uuu, uuu.
Dokładnie o to chciałem zapytać. Eee, słuchajcie, no teraz pytanie, teraz pytanie standardowe, jak interpretujemy piłkarzy czarnoskórych?
E, mulat i albo, albo czarnoskóry taki naprawdę smolisty.
Dobra, to ewentualnie jakby były jakieś wątpliwości, to sobie to rozwiejemy, ale e, tak, to jest piłkarz, który jest ciemnej karnacji.
Na zielono daj.
Dobra, no to okej, czyli jest Irlandczyk Doyle już skasowany. <laughs> Chcieliśmy go odhaczyć, nie ma, nie ma gościa. E, dobra.
Słuchajcie, no kurczę, chciałem zadać to, o tym pytaniu, do, do, dokładnie pomy- pomyślałem i teraz troszeczkę mi to pokrzyżowało pstryczki.
A rozumiem, że nie, nie mogą się, nie mogą się powielać pytania, tak? Muszą być odmienne.
Mo- mogą się powielać, mogą się powielać, chociaż to też jest pomysł, który, który sugerowali mi widzowie w komentarzach, żeby dane pytanie się nie mogło powtórzyć w danej rundzie. Nie wiem, możecie dać znać w komentarzach widzowie, co o tym myślicie, ale pytania jak najbardziej póki co się mogą powtarzać. Nie, nie zmieniamy tutaj żadnej zasady. Ale ja to pytanie... Nie no, no muszę powtórzyć to pytanie. Czy waszym zawodnikiem jest piłkarz czarnoskóry?
Tak.
Jest piłkarz czarnoskóry, tak jest.
Dobra, to teraz ode mnie jest pytanie, czy, czy Trent Alexander-Arnold jest uznawany za, za kogoś ciemnoskórego?
Ale już ci... Tak,
Mulat?
Tak, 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 tak.
czarnoskórego, tak, tak, tak. Mulat jak najbardziej.
Ale Bernardo Silva już nie.
Nie, nie, to nie, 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 nie.
Nie, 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 zdecydowanie. Tak samo jak u ciebie na przykład wy, usunęliśmy Koreę.
Korea też według nas nie jest tutaj.
Tak, tak, tak.
Ciemniejsza karnacja ta z tych jaśniejszych, ale wiadomo, że to nie jest czarnoskóry piłkarz.
Korea...
W żadnym wypadku.
Dobra. No to, to ciekawie, ciekawie się teraz zrobiło na sam koniec, muszę powiedzieć.
Dobra, e, słuchaj, no to ja mam...
To to wykluczamy czy strzelamy już kogoś?
E, nie, ja bym jeszcze wykluczył jedną rzecz tylko.
O!
Czy twój piłkarz... E, czekaj, bo zostanie wtedy ten...
Ale się...
Ten, ten, bo chcę zapytać o... Dobra, nie.
Dawaj, dawaj, nie kombinuj.
E, czy twój piłkarz jest pochodzenia... Albo nie, czy twój piłkarz jest z państwa europejskiego?
Ale się boję, Boże.
Z europejskiego państwa czy jest?
Czy jest z europejskiego państwa?
Tak.
Nie.
Nie jest z europejskiego państwa.
Nie jest z europejskiego państwa, to nie ten kontynent.
Nie no, to źle skreśliłeś.
Aha, dobra, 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 okej. Czyli e, to muszę zrobić tak. I skreślić tego.
Tego.
Wszystkich z europejskich państw skreślam. Tego skreślam, tego skreślam. I, chyba, i, te, i tego skreślam.
No to...
Dobra, zostało nam w takim razie, jeżeli dobrze liczymy, trzech
Trzech.
Nie mówcie, nie, nie mówcie, nie mówcie, to, to nie, nie, nie powinniście tego zdradzać, bo to jest dla mnie sytuacja teraz, że ja już
panów. Czterech, czterech. Aha, dobra. Dobra, to, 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 się, to się
No to
wiem, ile macie kart.
wytnie. To się wytnie.
trudno, trudno.
To się wytnie, to się wytnie.
Pokaż chwilę.
Eee, panowie, dobra. Ja mam, pro, ja mam problem taki.
Dobra, no to zostało nam rzeczywiście trochę...
Ja mam problem taki, że każda karta jest z kompletnie innej parafii. Mam wrażenie, że zupełnie. Ale no niech będzie. Czy wasza karta to Francuz?
Tak.
<laughs> Tak.
<laughs> Jest, dobra.
E, słuchaj, no co, o, poczekaj, ja muszę, ja muszę, my sobie teraz zaznaczymy, Nej, kogo ty masz na celowniku?
To co, uderzamy w kogoś?
Kogo ty możesz mieć na celowniku?
Ale nie wiesz, jakie były poprzednie pytania, mogliśmy kogoś już, już wykluczyć.
Nie, nie na pew- pamiętam, że na pewno tutaj jest ok. Ewentualnie jeszcze tak. O. Aha, faktycznie, bo jeszcze mogły być O T T.
No wiesz, jakieś tam inne pytania. Dobra. Nie no, dobrze patrzę. Trz... Gdzie ty widzisz czwartego piłkarza tutaj?
Ym, u nas?
No.
Dobra, mm, kurde. Teraz ty, Krzywy, tak?
Tak, no wiesz co, ja myślę, że nie ma co kombinować, już można... Chociaż nie, inaczej, jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze jest, patrz, patrz, patrz. Masz tego i tego.
Wiem, mi chodzi o to...
Więc jest jedna liga, nie?
No, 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 dobra, to, to czy, na, czy twoja karta jest z Ligi Hiszpańskiej, La Ligi?
Nie.
Okej, okej. Czyli, dobra, twoja kolej.
Jest czy nie jest?
Nie, nie, nie jest z La Ligi.
Nie jest, nie jest, nie jest. Do, moja kolej, kurczę, to teraz, teraz mam, e, panowie, czy wasz piłkarz?
Znowu nie słyszę.
Nie no i tak zasadniczo próbuję znaleźć jakiś element wspólny spośród tych piłkarzy, ale ciężko jest tutaj coś jeszcze ugryźć. Tym bardziej, że mam dwie karty, więc teraz w tym momencie muszę strzelać już w jedną.
O kurczę.
Tak więc panowie, czy, czy wasza karta to Allan Saint-Maximin z Newcastle United?
Jakie pytanie?
Tak, to jest nasza karta.
Tak jest!
Tak, tak. Allan Saint-Maximin.
No.
A czy twoją kartą był yy, Mendy?
Tak jest.
Z Lens?
Tak, to był Mendy, to był Mendy.
Chciałem w Mendiego walnąć.
Dobrze, dobrze, udało się.
jeden zero.
Jestem... Ale było, było naprawdę gorąco, było gorąco do samego końca. Tak więc jeden do zera po tej pierwszej rundzie, ale tak jak widzicie, no to była ta przewaga, że ja zadawałem pytanie jako pierwszy, bo w następnym pytaniu już byście strzelili w tego Mendiego i wtedy, wtedy punkt po waszej stronie.
Tak.
Ale dobrze, czas przejść do rundy drugiej. Panowie, drugą rundę zawsze rozpoczyna osoba, a tutaj osoby, które przegrały w rundzie pierwszej. Więc wasza kolej oczywiście na zadawanie pytanie, pytania w pierwszej kolejności. Zapraszam.
Chyba teraz jest moja kolej w takim razie.
Dobra, to dawaj.
A i w ogóle, czekajcie, prze- przepraszam, zanim wam oddam głos, to jeszcze muszę wam go na chwilę zabrać. Czy wybraliście kartę?
Tak, oczywiście.
Tak, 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 jest oczywiście wybrana. Słuchaj, a ty wybrałeś?
A ty, a ty, a ty wybrałeś?
A ty wybrałeś? <laughs>
Widzę, że się martwicie o to, ale tak, wybrałem kartę, wybrałem.
Bo wiesz, możemy zadawać pytania, potem się okaże, że nie wybrałeś karty w ogóle, nie?
Nie no nie, mam kartę, spokojnie, <laughs> jest.
Dobra, dobra. No to w takim razie Adam, zadawaj pytania.
No dobra. Mm, słuchaj, czy twoja karta jest spoza Premier League?
Kurczę, muszę ci powiedzieć, że tego pytania nie możesz zadać. W sensie musisz
Wiesz, wiesz, wiesz,
Aha, faktycznie, bo jest za
sprecyzować.
chodzi.
dużo, za dużo wariantów, faktycznie. Dobra, to czy...
Tak jest.
Ale bo nie chcę zadawać drugiego Premier League, więc um, on, on jest tutaj dużo się powiela, co prawda, ale... Albo dobra, nie. Dobra, mam pierwsze pytanie. Czy twoja karta, tym razem pójdziemy w odwrotną stronę, jest jasnoskóra?
Mhm. Tak.
<laughs> Jest jasnoskóra, dobra, okej.
Jest jasnoskóra. Ojej, to teraz, teraz będzie wyhaczanie.
Oczywiście zaliczamy, żeby, żeby, żeby doprecyzować, zaliczamy również latynosów, czyli na przykład takich piłkarzy, którzy... Do jasnoskórych oczywiście.
Tak, tak, tak.
Czarnoskóra to metys, e, może mulat albo, mulat albo czarnoskóry, taki czarnoskóry.
Słu- ja bym...
Adam lubi kombinować.
Ja bym poleciał, ja bym poleciał od góry po prostu i nawet teraz powiedział Coutinho, ciemna karnacja. Kurde, ale żeście polecieli. Dobra, to <laughs> wracamy teraz do ten.
Hahaha. Słuchaj, najlep- najlepiej to mieć sposób. Na chama, ale się udało.
Nie poda...
<laughs>
Nie, nie podoba mi się to, ile tutaj jest, ile wam odhaczyło, ale słuchajcie, ja mam przygotowane specjalne pytanie, na które czekałem, ale czy nazwisko waszego zawodnika, to widoczne tutaj na karcie, nie?
Mhm.
Składa się z pięciu liter.
Yy, tak, z pięciu liter się składa.
No, składa się z pięciu liter, składa się. O ty dziadu.
Jackpot! Mamy! Bank został rozbity!
O
Bank
O ty
kurczę.
został rozbity.
dziadu.
To... Wow! Ej, nie spodziewałem się.
Fajnie to wykombinował, fajnie to wykombinowałeś. Kurde, nie zwróciłem w ogóle na to uwagi. Ty, ale to teraz my mamy bardzo zbliżone.
Nie spodziewałem się kompletnie, że to się tutaj uda zrobić, ale się udało. Nie będę ukrywał, że jestem zadowolony, tylko teraz muszę sobie to dobrze policzyć wszystko, żebym się absolutnie nie pomylił przy jakimś nazwisku. Chociaż powiem wam szczerze, no nie mam tutaj jakiegoś wielkiego pola do popisu, jeżeli chodzi o pomyłkę.
Mhm.
Panowie, zapraszam, wasza kolej.
Dobra, ja pierwsze pytanie moje w poprzedniej rundzie zadawałem o narodowość portugalską, ale teraz je rozszerzę, bo e, czy twoja karta jest portugal- portugalskojęzyczna?
Dobra, czyli czekajcie, Portugalia to
Czy po prostu
I Brazylia.
portugalskojęzyczna.
Portugalia, Brazylia?
Portugalia i Brazylia.
Portugalia i Brazylia. Nie, nie jest to Portugalia i Brazylia.
No i...
Dobra.
Dobra, no to odpada.
I coś jeszcze? Chciałeś jeszcze o coś? Ale to... Już za późno.
Nie, nie.
Już, już za późno. <laughs>
To wszystko z mojej strony.
<laughs>
Panowie, ale się ucieszyłem tym pytaniem za pięć liter. Naprawdę, jestem w szoku po prostu, że to się udało. Eee, tak więc teraz...
Wolę nie wiedzieć, ile skreśliłeś.
Kurczę, no powiem wam, nie no, nie mogę wam powiedzieć, nie mogę wam powiedzieć, bo to było już ten, zbytnio, ale niech będzie. Eee, czy wasza karta jest zawodnikiem? Nie, czy wasza karta to e, ma nazwisko Mendy?
Nie.
Nie, nie.
Ajajajaj, ale jest czterech
Też tak myślałem, że to pójdzie.
Ale dobrze, za...
Mendy.
ty dziadu, ty kurde, ty zawężasz. Dobrze. Nie podoba mi się twoje zawężanie, słuchaj.
Ale cudownie.
To, to mi nie fituje, to jest jakiś taki misfit, wiesz, to zawężanie.
Panowie, teraz zapraszam was do pytania.
<laughs> Eee, kurde, teraz ja, tak?
Ale... No jest ciężko, nie?
Dobra, eee, no to tak, czy jesteś gotów? Chwyć się tam mocno oparcia fotela.
Dobra, złapię się mocno, nie głęboko, ale pytaj.
Czy twoja... <laughs> Usiądź głęboko, złap się szeroko. Czy twoja karta to jest piłkarz z Chelsea, twojego ukochanego klubu?
Tak.
O.
Oj, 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 dobra.
Na zielono zaznacz po prostu tych, co oni lubią.
Kłopoty, kłopoty Marcina Najmana.
<laughs> Kłopoty Marcina Neumana.
Ej, ej, nie, ej, nie pomyślałem kompletnie o tym. Jakim ja jestem debilem, jak ja mogłem wziąć zawodnika Chelsea? Kompletnie o tym nie pomyślałem teraz, nie? Absolutnie, ale jest dzban ze mnie, masakra. Wow.
Ty już wybierasz, krzywy.
Dobra.
Okej.
Dobra, słuchajcie.
To już teraz strzelamy, czy jest pytanie o...
Mm, tak, walnij w kogoś. Ale dobra, słuchamy, słuchamy cię, Nej.
Ale to czekaj, jeszcze, jeszcze ja, jeszcze ja.
No dobra, dobra, jasne, jasne, jasne.
Mówicie, że już, że już chcecie walnąć w kogoś. Dobra, słuchaj. E, Adam, ty wcześniej zwróciłeś bardzo uwagę na jednego zawodnika, który powiedziałeś, że jest z Anglii, ale no nie jest do końca jednak z piłkarskiej Premier League. I tak się zastanawiam, czy teraz, e, zwracając wcześniej na niego uwagę, czy celowo właśnie pomyślałeś sobie, że ta karta byłaby tutaj tym dobrym wyborem? Być może tak, być może nie. Jeszcze nie zadaję pytania, więc nie odpowiadajcie. Ja tylko na głos myślę. Ja tylko przedstawiam widzom swój tok myślenia. Bardzo pokrętny, ale może prawdziwy, może nie. Jestem mistrzem przedłużania ponoć, więc jak najbardziej to robię, żeby napięcie rosło, ta muzyka w tle też dudni coraz bardziej. I moje pytanie jest do was takie. Czy wasz piłkarz to Bernardo Silva?
Nie, no ty, ty dziadu, ty
Nie, no naprawdę.
Tak?
dziadu.
Tak, Bernardo Silva.
Tak, to jest Bilwa. No co jest grane?
A już się śmialiśmy, że też Doyla.
Ty masz jakieś haki, ty zainstalowałeś w odbiciu naszych, kurde, tych obrazków za naszymi plecami kamerki jakieś mikre.
O. No nie.
Co to jest?
Ale...
Dobra, a powiedz, ja chciałem strzelać w Caballero.
Dobra, w, w kogo byście wystrzelali?
W Caballero chcieliśmy, obaj.
I byś strzelił dobrze, i byś strzelił w łysego, dobrze.
Ach.
No nie! Ja też bym strzelił Caballero, bo nawet...
Tak.
Ja kurde, no nie, no nie wierzę w to po prostu. No co za dziad, wygrał z nami, no.
No nie, dwa do zera, deklasacja.
Deklasacja, jesteśmy po, porażeni prądem. No nie, no nie, no to jest dramat.
Ale ta druga runda nies- niesamowita, niesamowita ta druga runda. Nie, nie wiem dlaczego, bo zastanawiałem się cały czas pomiędzy Asmachem, As, Asmachem, As, As, tak chyba się go nazywa, ten z Atalanty, a, albo, albo Doylem.
Asma, no.
I nagle popatrzyłem, że na dole jeszcze został mi taki jeden rodzynek. Bernardo, uśmiecha się do mnie.
Ja.
No słuchaj, no dwa do zera,
A stwierdziłem...
A wiesz, co jest najlepsze?
tak jak United z Chelsea na Stamford Bridge nie tak dawno.
<laughs> Wiesz, co jest najlepsze?
No ja stwierdziłem, że wzięliście zawodnika z najlepszego klubu z Manchesteru, więc, yy, więc tak jakoś mi się uśmiechnął do mnie.
Najlepsze jest to, że...
Oj ty, oj ty. Ja akurat Bilwę bardzo lubimy, mimo że ja no za City wiadomo jakie mam e, opinie i tak dalej, to Bilwę bardzo lubię.
Ja, ja w ogóle na początku chciałem...
No Silva jest, jest, jest kozakiem.
Tak, ja chciałem w ogóle nasz lubienie, zresztą obaj go bardzo cenimy, ale ja chciałem Doyle'a dać, tylko Krzywy mi powiedział, nie, nie, za oczywiste, za oczywiste, bo kombinowaliśmy z tym Swindon i mówi, dobra, to dajmy kogoś innego i daliśmy w końcu Bilbę, nie?
Tak, a ja... No bo...
Ja, ale to wykoncypowałeś.
No ciekawa runda, ciekawa runda. Trochę chyba niedosyt, trochę chyba niedosyt został.
No to popsułeś nam zabawę, to jednak ta zabawa nie była dobra, kończymy. <laughs>
<laughs> Ale może kiedyś się nam uda ugadać na rewanż.
Nie, śmieję się oczywiście.
Na rewanż może zobaczymy, czy widzowie będą chcieli.
Bardzo chętnie.
Ja, jakie tam wasze są opinie.
Słuchaj,
Ja zawsze czytam komentarze pod tym odcinkiem, więc zapraszam. Zresztą jak pod wszystkimi. E, słucham, co takiego?
zrobimy tak, zrobimy tak, w następnym odcinku Krzywy będzie miał czerwoną, ja będę miał szarą i usiądziemy po odwrotnych stronach, bo nigdy tego nie robimy, więc to będzie taki, taka okazja do tego, żeby nagrać jeszcze jeden materiał.
No... Ech. Nie wiem, co to kombinuję, ale niech będzie, niech będzie.
Panowie, ja dziękuję wam bardzo serdecznie raz jeszcze za wzięcie udziału. No nie ukrywam, cieszę się, że udało mi się wygrać, chociaż nie spodziewałem się kompletnie takiego obrotu spraw w tej drugiej rundzie, ale pytanie o pięć liter chyba myślę wygrało wszystko.
Dobrze, że nie o cztery litery.
Eee, co, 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 co?
Dobrze, że nie pytanie o cztery litery.
Dobrze, że nie wpadać na cztery litery, bo to się, wiesz, tak podwójnie może źle kojarzyć po polsku.
<laughs> Tak, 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 tak.
Także podwójnie, nawet potrójnie.
To prawda, nie, nie usłyszałem po prostu, przerwał, przerwał mi Discord. Eee, panowie, ja raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję.
My również dziękujemy.
Moi drodzy widzowie, oczywiście link do kanału Piłkarzyków znajdziecie i w tytule, i w opisie, więc zapraszam bardzo serdecznie. Subskrybujcie po codzienną dawkę informacji z futbolu, rozrywkowych, informacyjnych, analitycznych, analizowanie największych przekrętów w historii futbolu, jak chociażby oczywiście legendarny mecz w dwa tysiące dziewiątym roku, gdy londyńska Chelsea została okradziona. Dziękuję pięknie <laughs> i pa, pa, cześć.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, Nej. Do zobaczenia i trzymajcie się. Bardzo dziękujemy za oglądanie.
Dzięki wam za oglądanie.
Cześć.
Cześć.